Gość na 96 FM.
A przed nami nasza poranna rozmowa w poranku robimy. Dzień dobry. Będziemy oczywiście rozmawiali o akcji, która rusza w Zielonej Górze, bo będziemy kręcić kilometry dla naszego miasta, rowerowa stolica Polski. I o tej akcji dzisiaj w naszym porannym programie. Z nami w studiu gościnie Katarzyna Fedro, koordynatorka tej akcji w naszym mieście, a także ambasadorka akcji sołtyska Raculi Mirka Jabłonka. Szanowny panie, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich słuchaczy.
Dzień dobry.
To zacznijmy w ogóle od samego początku, pani Katarzyno, od samej akcji. Rowerowa Stolica Polski, już po raz czwarty Zielona Góra bierze udział w tej akcji. No i co my właściwie jako mieszkańcy Zielonej Góry musimy zrobić, żeby kręcić te kilometry dla Zielonej Góry? No bo tak, trzeba mieć rower i trzeba mieć aplikację, ale jak to wszystko wygląda od kuchni?
Przede wszystkim trzeba wyjść z domu, żeby zacząć kręcić. Rower, aplikacja to są podstawowe narzędzia do tego, żeby wziąć udział w rowerowej stolicy Polski. Przypominam, że każdy zielonogórzanin może wziąć udział w tej akcji. Wystarczy pobrać aplikację Aktywne Miasta ze sklepu Google Play lub App Store, w zależności od telefonu, jaki się ma. Zarejestrować się, wybrać rywalizacja rowerowa stolica Polski, wybrać miasto Zielona Góra i z listy wybieranej grupę, dla której chce się jeździć. Jeśli nie chce się jeździć dla grupy, można wybrać grupę ogólną albo można założyć też swoją grupę. Jeśli nie ma takiej grupy z listy wybieralnej, zapraszam do kontaktu. Ja jako administrator mogę założyć taką grupę i wtedy zacząć kręcić dla Zielonej Góry oczywiście.
Właśnie jak mieszkańcy miasta mogą się włączyć w tą rywalizację? Mogą na przykład pojawić się takie grupy zorganizowane, na przykład szkoły, klasy, czy jakaś ekipa z pracy, która chciałaby razem kręcić te kilometry?
Tak, jak najbardziej. Wzorem ubiegłych lat robimy taką rywalizację nie tylko indywidualną, ale też rywalizację grupową. Zapraszamy wszystkie grupy, wszystkie chętne organizacje do włączenia się do tej akcji. Oczywiście zapraszamy szkoły. Ja przypominam, że w ubiegłym roku zwycięska szkoła, zespół edukacyjny numer 9 otrzymał nagrodę od pana prezydenta. Także również w tym roku będziemy mieć nagrody dla szkół, nagrody dla grup, ale też robimy taką wewnętrzną rywalizację dla urzędników miasta. To jest taka oddolna inicjatywa urzędników. Oni bardzo chcieli w poprzednich latach kręcić i chcieli między sobą rywalizować. Także również w tym roku robimy taką wewnętrzną rywalizację wydziałów, departamentów naszego Urzędu Miasta właśnie o nagrodę pana prezydenta.
Z nami także jest ambasadorka tej akcji, pani Mirosława, która zresztą kręci tych kilometrów sporo, sam mogę potwierdzić, bo się często również mijamy, ja biegnąc, pani jeżdżąc na rowerze. Natomiast na czym właściwie polega bycie tym ambasadorem? Na pewno na kręceniu kilometrów, ale na czym jeszcze?
No, na reprezentowaniu i zachęcaniu wszystkich do udziału. No, ja już emerytka, już teraz jest czwarty raz, kiedy przystąpiłam do rywalizacji i autentycznie połknęłam bakcyla. Zawsze byłam wojownikiem, zawsze chciałam pokazać, że Nie jestem paraolimpijczykiem, tylko potrafię zrobić to, co nie potrafią zrobić zdrowe dzieci, zdrowi ludzie. Także fizycznie bardzo mnie to wciągnęło i ustalam sobie plan marzenia i realizacja. Ale realizacja idzie zawsze do przodu, wszystko zależy od podejścia. Nie ma całkiem złych dni, nawet jak wypada mi dzień, bo muszę odwieźć męża do kliniki, no to oczywiście nie wyłączam aplikacji 110, nikt nie przyjmie takiej <laughs> daty. Ale zdarzyło mi się w mojej karierze rowerowej przejechać 70 na godzinę z przełęczy Gotthard. Jeździłam na wiele rajdów, rajdy polskie, zagraniczne, także jestem zafascynowana rowerem, on daje mi wolność. Prawo jazdy od 10 lat mam, owszem, ale po jeździe z mężem nie używam. <laughs> Powiedziałam, jak wejdę w głębszy wiek emerytalny, możliwe, że już więcej nie użyję. Najfajniejszy jest rower.
To się pani na elektryka przesiądzie.
Rower. Moje spełnienie. Nie, nie, nie. Nie jestem pewna, bo niekoniecznie. Ostatnio siadłam to na ścieżce rowerowej w Zatoniu, co niektórzy, co pani się dopiero uczy. No wrzeszczałam, nie byłam w stanie zrozumieć, dlaczego on tak szybko jedzie. Ja nic nie robię prawie, że. <laughs> Ale
<laughs> Czyli zachęcamy do tego, żeby tym rowerem jeździć. Mówi pani o tym, że ta funkcja trochę ambasadora polega na tym, żeby propagować.
tak. To znaczy ambasadora, mnie jako sołtysa, mnie jako mieszkańca Raculi, urodzonego w Raculi oczywiście, także wnuki moje, czwórka wnuków. No jak ja mogłabym się sprzedać innym grupom, które próbowały mnie przekonać? Nikt mnie nie przekona. Ja i tylko dla nas. Zielona Góra zawsze do przodu. Szkoła ta nasza olimpijczyków w Dżonkowie, no byłam liderem przez 3 lata. 2 lata mieliśmy pierwszeństwo. W ubiegłym roku udało się wyrwać. W tym roku nie pozwolimy. Zachęcam <laughs> wszystkich rodziców, uczniów, którzy chodzą do naszej szkoły i sympatyków naszej szkoły i w ogóle mieszkańców do tego, żeby wzięli udział. Musimy pokazać, że nasza szkoła znowu jest pierwsza. <laughs>
Dlatego w tym roku wszyscy jesteśmy ambasadorami. Takie jest nasze główne hasło, że wszyscy jesteśmy ambasadorami rowerowej stolicy Polski. To jest też taki ukłon właśnie w stronę uczestników poprzednich edycji. Właśnie za to, że kręcili, za to, że zachęcali zielonogórzan do jazdy, za to, że byli takim przykładem tego, że trzeba wsiąść na ten rower, trzeba się ruszać, trzeba być aktywnym. Dlatego wszyscy jesteśmy w tym roku ambasadorami. Pani Mirka Jabłonka i pan Jerzy Żychowski są naszymi takimi przedstawicielami, też będą zachęcać do tego, że w każdym wieku można wsiąść na rower i kręcić kilometry.
A o jakie nagrody miasto Zielona Góra walczy? No bo jest oczywiście zabawa, ale też muszą być nagrody, więc jak to się później właśnie odbije, jeżeli chodzi o nagrody?
Jeśli chodzi o nagrody, to wiadomo, że to jest bardziej taki tytuł symboliczny. Ja wzięłam ze sobą nagrodę z poprzedniego roku. Zielona Góra zdobyła drugie miejsce w kategorii miast od 100 do 200 tysięcy mieszkańców, więc kręcimy tak naprawdę dla symbolicznej statuetki, ale idea jest inna. Właśnie idea jest taka, żeby, tak jak pani Mirka powiedziała, wsiąść na rower, ruszyć się z domu, też poznać piękne okolice Zielonej Góry, nasze fantastyczne ścieżki rowerowe, bo ja też przypomnę, że my w samej Zielonej Górze, może mało osób o tym wie, mamy około 100 kilometrów dróg rowerowych, które można wykorzystywać również właśnie kręcąc dla Zielonej Góry w tej rywalizacji. Także zachęcam wszystkich do poznawania Zielonej Góry też właśnie z perspektywy roweru.
Tutaj nam też pani ambasadorka powiedziała przed wejściem na antenę, że ma w domu medal za rywalizację rowerową. Cóż to jest za medal?
Tak, dostałem. To medal rowerowej stolicy Polski w kategorii wiekowej 65 lat. Zdobyłam drugie miejsce jako kobieta, także bardzo dumna byłam z tego, z racji tej, że to jest na stronie Racula na bieżąco, nie przyniosłam tego dla ważnego medalu, bo jak wchodzą do sołtysówki, to nie wierzą, tyle pucharów, tyle medali, a to z biegu Piastów, a to z jakichś innych rywalizacji. No nic nie poradzę, zawsze byłam osobą <clears throat> pobudliwą, a co nie znaczy, że to dawniej nazywało się ADHD, nie? Po prostu za dużo energii, mnie rozpierała energia.
I to jest dobra ambasadorka akcji, żeby zachęcać do tego.
<laughs> W autobusie zdziwienie, dlaczego pani jedzie autobusem, pewnie chora, pewnie do lekarza. Nie no, <laughs> coś się stało, nie jadę rowerem.
Coś się stało, rowerem nie jedzie.
No, nie chciałam zmoczyć się, a dzisiaj miało padać. Także jestem.
To jeszcze powiedzmy, pani Katarzyno, jak to wygląda datowo-kalendarzowo? No bo teraz tak, trwają jeszcze treningi, tak rozpędzamy się na tych kołach rowerowych, a kiedy już taka ta rywalizacja, powiedzmy, no właściwa?
Tak, jeszcze mamy 2 dni do końca treningu rowerowej stolicy Polski. Kończymy w środę. Później jest krótka przerwa, to jest taki moment na to, żeby ewentualnie przenieść się. Ja też zachęcam osoby, które jeżdżą też w innych grupach, w innych może miastach, gminach, żeby jednak spróbowali jeździć na Zielonej Góry. W każdej chwili można się przenieść, kliknąć taką opcję w aplikacji, przenieść się, kręcić dla Zielonej Góry. Będziemy mieć chwilkę przerwy takiej technicznej też dla organizatorów, żeby się przygotować i startujemy 1 czerwca. Zaczynamy od mocnego uderzenia, bo razem ze Stowarzyszeniem Amatorów Kolarstwa Jolobike zachęcamy do tego, żeby wziąć udział w ultra takim rajdzie rowerowym na 200 kilometrów. Także proszę sobie wyobrazić, w jeden dzień będziemy chcieli tu kolarsko tak bardziej przejechać 200 kilometrów, mnożąc 60 osób, załóżmy razy 200 kilometrów, no to już spory wynik możemy osiągnąć już pierwszego dnia. Także zapraszamy od 1 czerwca. Rusza rywalizacja, potrwa przez cały miesiąc do 30 czerwca. Będziemy starali się też z ramienia tutaj miasta Zielona Góra, pana prezydenta Marcina Pabierowskiego, organizować różnego rodzaju rajdy rowerowe, wydarzenia rowerowe, żeby mieszkańcy też mieli okazję do tego, żeby uczestniczyć i z aplikacją zbierać kilometry dla Zielonej Góry.
To będziemy kręcić te kilometry, słuchajcie, wspólnie dla naszego miasta i będziemy walczyli oczywiście o miano rowerowej stolicy Polski. Z nami w studiu były gościnie Katarzyna Fedro, koordynatorka akcji, a także Mirka Jabłonka, sołtyska Raculi, ambasadorka tej akcji. Dziękujemy pięknie za spotkanie i kręcimy, kręcimy dla Zielonej Góry.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia na trasie.
Pozdrawiamy.
Gość na 96 FM.